Witam, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu pokażę zamknięcie, przeorganizowanie piramidy shortów. Widzimy tutaj wykres Dow Jonesa, Dow Jones 30, wykres 15-minutowy M15. Widzimy, że zostały zamknięte pozycje short. Każda pozycja short jest to piramida shortów, gdzie mamy tu pierwszą pozycję, drugą, trzecią, czwartą, tutaj piątą, szóstą, siódmą i ósmą pozycję. 8 pozycji było otwartych, wszystkie zamknięte w jednym miejscu i otwarta pozycja to w sumie już dziewiąta w tej całej piramidzie, ale jako że poprzednia piramida została zamknięta, zobaczmy, gdzie mamy średnią cenę dla tej piramidy shortów. Średnia cena jest między czwartą a piątą pozycją, czyli mniej więcej tutaj na tym poziomie, bo od góry mamy 4 pozycje i od dołu także mamy 4 pozycje. To jest nasza średnia cena. Cena, po której zamknęliśmy pozycję, jest tutaj. Odległość między tymi pozycjami, między tymi poziomami, poziomem zamknięcia a poziomem średnim dla tych 8 pozycji to około 260 punktów i mamy proste mnożenie. 260 punktów mnożymy razy 8 pozycji, to nam daje wynik 2080 punktów z tej właśnie zamkniętej piramidy short. Dlaczego robię właśnie takie zamknięcie w trakcie ruchu? To z tego względu, że zawsze jest obawa korekty w górę, a widzicie od razu, że jeśli nastąpiłaby korekta w górę nawet tutaj, to mocno uszczupliłaby zyski w tej piramidzie. Jeśli korekta byłaby do tego poziomu, no to zyski spadłyby do około 700 punktów dla tej piramidy. Przy powrocie w piramidowaniu zyski bardzo szybko spadają. I co teraz możemy zrobić? Zamknąłem tą piramidę shortów, otworzyłem kolejną, czyli tak zwane przeładowanie piramidy. Otwarta jest teraz pierwsza pozycja short, kolejna jest po niższych cenach.
To często wykonuje się właśnie w piramidowaniu pozycji. Jak widzicie, zysk wynosi już ponad 2000 punktów i kolejne piramidy na indeksach zarówno amerykańskich Dow Jones 30, S&P 500, Nasdaq 100, Russell 2000, jak i niemieckim DAX-ie są w trakcie tworzenia, budowania. Pozdrawiam, życzę wszystkim zysków. Nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.